Cześć! Witaj w kolejnej części vloga Moje pięć minut. Dzisiaj postanowiłem kontynuować pracę ze slice'em, czyli w sumie nic się nie zmieniło, ze slice'em e, sugestii. A dokładniej rzecz ujmując, będę chciał napisać jakieś testy. Ale żeby napisać testy, to muszę się pozbyć jakiegoś błędu, który zauważyłem w trakcie testowego uruchomienia. E, właśnie testów. <laughs> Masło maślane. E, więc kolejne pięć minut dzisiaj poświęcę na pracę z testami w slice'ie sugestii. Zapraszam. Więc na początek <clears throat> test nie przechodzi, jakiś problem jest tutaj z data time'em, to pewnie jak, jakaś głupotka jest. Podejrzewam, że w teście mam... Co mam? Raczej w module. O tak, jest. DateTime jest zaimportowany. Czy using DateTime od systemowego date time'u nie powinno tak być? Bo mi rejestruje błędnie, więc może, znaczy powinno mi się teraz e, udać uruchomienie testu, ponieważ pierwszy test e, zwraca zero. Przynajmniej tak mi się wydaje. Być może ta wartość powinna być inna. E, ilość odtworzonych e, przypadków. W tym przypadku, gdy mamy mm, jeden, to powinno zwrócić właśnie powinno zwrócić właśnie jeden. Więc tu na pewno jest błąd, ogólnie rzecz biorąc. Jeżeli miałem w modelu inaczej, to też był błąd. I to jest fajny przypadek, bo w końcu będę mógł użyć różnych alternatywnych ście- ścieżek, tak można powiedzieć. E, czyli tak. Start work time view restored when work started. Nie podoba mi się nazwa. Czyli e, start work. Start time of end work view count is equal to zero. Tak, dobrze. When any work stopped event e, <laughs> Raz given może? Bardzo długa nazwa, ale w zasadzie ta nazwa mówi o tym, co się dzieje w teście. I teraz nie mam tutaj żadnych givenów. Zobaczymy, czy ten test przejdzie i tu będzie zero. To jest też fajna e, sprawa na przetestowanie tego tutaj e, testu, e, a raczej tego komponentu wewnątrz, tak? Czyli zapodam kilka przypadków i powinienem uzyskiwać różnego rodzaju wyniki. Odwołanie do obiektu nie wystąpiło wystąpienie obiektu. O co tutaj chodzi? Jest jakiś błąd, tak? Podejrzewam, że może być błąd w samym thenie, bo nie uwzględniłem tego, że nie ma zdarzeń. Czyli są to giveny. Dodaję, sypiam. Jeszcze raz. Dlaczego tutaj zwraca, zwraca błąd? Odwołanie do obiektu nie zostało ustawione na wystąpienie obiektu, ale gdzie ten jest obiekt? <clears throat> Wiersz trzydziesty siódmy. O proszę. E, żaden work started lub work stopped nie wystąpił. Czyli odtwarzanie nie może mi pokazać, jaki jest work time. Bo go nie ma. Czyli to jest przypadek taki, że if work stopped is null, mogę zrobić? O, ciekawe. E, no to wtedy count jest zero, tak? Albo nawet inaczej. E, nie jest nullem, to wtedy sobie odtworzę. I jeżeli jest nullem, znaczy w sensie drugie, drugie zdarzenie też nie jest nullem, to sobie odtworzę work time. Czyli takie T D D teraz troszkę się zrobiło. Czas mi się skończył, szkoda. Mam dalej błąd. E, expected number work to dwadzieścia pięć, but found zero. Hmm. Nie może być taki expected. No bo niby skąd, jak tych danych nie ma. Więc test. Gdzie jest test? Nadal źle waliduje.
Bo tu jest zero. Czyli jeżeli e, żaden work time nie wystąpił, tu było zero i w zasadzie tu, tu też jest zero. Stop time. W zasadzie stop time hmm, chyba powinien być w ogóle jakąś wartością nieokreśloną, gdyż no to nie wystąpi. O, to jest dobry przykład. To sobie przykopiuję, przeparsuję, czyli w sumie DateTime min. Może takie coś jest? Min? Jest. Zobaczymy, czy to jest dobre. I na tym skończę, bo pomidor już dawno przestał yy, się odzywać, więc test przeszedł. Czyli w zasadzie nie ma teraz wystąpienia, jest zero i to jest ok. Więc dzisiaj poprawiłem jeden test. Może to dużo, może mało, ale też można było zobaczyć fajny mm, przykład, że tych przypadków testowych będzie wiele. Dotyczyło tego właśnie sugerowania, bo tych sugestii będzie bardzo wiele, tak? Będzie sugestia przerwy, będzie w sumie to, to jeszcze dużo więcej będzie tego testowania, ale same projekcje e, będą pokazywać e, różnego rodzaju dziwne dane, na przykład gdy nie wystąpi żaden, e, żadne zdarzenie, więc to wszystko trzeba zaprogramować i obsłużyć. Więc tak jak wspominałem, te testy w, w, w slice'ie sugestii będą inne, ciekawsze i bardziej rozbudowane. Jeżeli interesuje Cię ten temat, to oczywiście zostań ze mną i oglądaj dalej, bo będę kontynuował już jutro. Także dzięki, do usłyszenia, cześć.